Cześć widzowie, dzisiaj wybieram się do Jeleniej Góry. To będzie taki pierwszy odcinek z cyklu właśnie Jelenia Góra. Myślę, że zobaczymy coś fajnego, a zatem zapraszam Was do oglądania. W drodze na Jelenią Górę mijamy wieżę sołtysią, tam ją widzicie w lesie schowaną. No i zapraszam Was do oglądania odcinka z tego, jak mi się udało wyjść na tą górę. Natomiast teraz podróżuję sobie taką równoległą drogą do głównej, do Wolności. Tam gdzieś widzicie auta, a tutaj rzeczka sobie płynie, cisza i spokój. I jak widzicie, dzisiaj pogoda dopisuje, widać o góry z tyłu. Natomiast ja idę na północ. Wybrałem też się na piechotę, chciałem zobaczyć tutaj sobie te okolice, bo tak autobusem no to wszystko przeminie szybciutko, więc zwiedzam. Niektóra część architektury jest naprawdę bardzo ładna. Ciekawe są te domki. <laughs> Tu mamy takie ciekawe boisko, jakiś zabytek. No ale po lewej bardzo ładny domek. No i idę sobie tak do przodu. Tymczasem w tle po lewej stronie za drzewami widzimy dosyć sporej wielkości komin. Cecha charakterystyczna dla krajobrazu Jeleniej Góry. Myślałem, że tylko w Krakowie są architektoniczne niewypały, no ale już wiemy, skąd nasi architekci krakowscy biorą przykład. No chyba z tego. Pomału zbliżam się do centrum. Kamieniczki, no takie bardzo podobne do Krakowa, te, które tutaj obserwujemy. Natomiast nietypowe są te wille, które widzimy na przykład tam po lewej stronie. Bardzo ciekawe, interesujące są te uliczki, te mniejsze, z taką e, ilością różnorodności. Tu macie takie alejki boczne, pełne tych kamieniczek. Fajnie to wygląda. Natomiast tu dochodzimy do Alei Wojska Polskiego. No i pomalutku idę do centrum. Właśnie takie odrestaurowane, odświeżone budynki, jak ten na przykład.
Ten czeka z kolei na swój remont. Jestem w centrum, można powiedzieć. Po prawej stronie niestety taka nowa architektura. Z tyłu macie gdzieś starsze budynki. Tu macie takie arkady, coś a la krakowska w Krakowie. Nie wiem, czy pamiętacie. Też właśnie w ten sposób przedstawione. Natomiast tu mamy tą architekturę no już przedwojenną grubo. I wchodzimy sobie na rynek. Piękny ryneczek. Architektura podobna do naszego małego rynku w Krakowie. Aczkolwiek chyba ładniejszy jest ten rynek. Te budowle są odświeżone. Tu mam taką fajną alejkę. Warto zrobić zdjęcie. I tutaj tak trochę schowana poza rynkiem głównym, niestety koło współczesnej architektury bazylika mniejsza. Tak się to prezentuje. Tutaj mamy dużo tego współczesnego budownictwa. Nieładnie to wygląda. No ale bazylika mniejsza, fajnie. Ciężko będzie zrobić dobre zdjęcie. No i tu mamy krótki opis. Bazylika mniejsza świętego Erazma i Pankracego. Zaglądnijmy do środka. Dobra, muzyka z Herosów musi być. No ładne, szkoda, że zamknięte. No niestety siatka utrudnia robienie zdjęcia. Idziemy dalej do jeszcze większego kościoła garnizonowego.
Bardzo fajne są te alejki, trzeba przyznać. Mają swój urok. Te alejki są takie dosyć ciasne i tak trochę się można tu zgubić. Kolejna ciekawa budowla. Urząd Pracy. Tymczasem jestem na ulicy pierwszego Maja. Kurczę, no kapitalny budynek. Nie wiem, co tu się znajduje, ale fajny jest. Powiedziała, że w tym budynku znajduje się Poczta Polska. Słuchajcie. tysiąc dziewięćset dwanaście. No tu trochę zniszczone, ale wciąż ładne. Tymczasem jestem na ulicy Bankowej. Mamy tutaj taką starą architekturę przeplataną z nowoczesną, jak ten na przykład tu. Wracam jeszcze w kierunku rynku. Pani mi opowiadała, żeby wejść do kościoła garnizonowego, tak się nazywa. Może to jakiś skrót, nie wiem. Nie chcę za bardzo marudzić, ale nie wiem, kto dał pozwolenie na wybudowanie tego czegoś tu w środku. Jakaś masakra, ulica Solna.
Kościół, o którym wspominała ta starsza pani przed wcześniejszym zabytkiem. No trzeba przyznać, że sporych rozmiarów. No i znowu słuchajcie, tak gadu gadu na ławeczce z panami, którzy tutaj mieszkają, że to jest bardzo piękne w środku. No ale niestety nie zobaczymy wszystkiego, bo zamknięte, więc ile, ile dam radę wam pokazać, to wam pokażę. Zrobię jakieś foteczki. A faktycznie zamknięte. Zimno. Że, że GoPro nawet na najszerszej em, ogniskowej <laughs> nie jest w stanie tego objąć. Słuchajcie, tak to wygląda. No bardzo, bardzo fajna budowla. Ładna. No niestety trochę słońce zachodzi, więc zdjęć też dobrych nie zrobię, może innym razem. Tutaj jeszcze koło tego kościoła mam tak zwane katakumby. Starsi panowie bywalcy mówili właśnie, żeby, żeby zwrócić uwagę na to. No i faktycznie robi wrażenie. Takie coś, słuchajcie, Marta Giesel, urodzona trzeciego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, zmarła dwudziestego drugiego tysiąc dziewięćset trzydziestego dwa. Kolejna taka sama, wytnij, wymaluj. Tutaj popatrzcie, jeszcze są te katakumby. Zaglądnę do nich. tysiąc siedemset dwadzieścia cztery. Tu mamy odwiedzaną. Proszę wybaczyć, ale nie znam tego pana.
I z drugiej strony właśnie kościół garnizonowy. Taki w parku. Jeszcze wiosna się nie rozpoczęła, ale jak się rozpocznie, to na pewno fajnie to będzie wszystko wyglądało. No ja pomału się zbieram, idę do centrum. Na koniec jeszcze wychodząc z Jeleniej Góry pokazuję wam Aleję Wojska Polskiego. No nie wiem jak wam, ale mi się podobają szalenie te bloki, te kamienice odnowione, drewniane balkoniki. Kurczę, no to niesamowicie pięknie wygląda. Fantastycznie. No i takim krokiem wojskowym, marszem wojskowym będę pomalutku zbierał się już tam do siebie, ale jeszcze wam pokażę ten budynek, bo mnie też zafascynował. Też kolejne ładne budynki, no nie do końca odświeżone, takie bym powiedział starsze, ale wciąż bardzo ładne. No i tutaj kolejny budynek. Kolejny bardzo ładny budynek. I jest to teatr w Jeleniej Górze. Powiem wam szczerze, widzowie, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony właśnie architekturą Jeleniej Góry, czystością tych budynków, mimo że jest tutaj spora część do renowacji, ale ta różnorodność, ta architektura, rynek główny, no majstersztyk. Bardzo fajne miejsce. Nie pokazałem wam wszystkiego, no bo nie da się, ale mam nadzieję, że was zachęciłem do tego, żeby odwiedzić Jelenią Górę, jeśli będziecie gdzieś w pobliżu. I kolejny bardzo ładny budynek, Sąd Okręgowy. No bardzo ładna architektura, taka cegiełka. Pomalutku będziemy kończyć. Dzięki serdeczne za oglądanie i do usłyszenia. Hej!